Pogoda, no niestety pogoda nie rozpiesza. Tutaj są następne stoiska i tu widzę jedną fajną rzecz. Taka, proszę bardzo, figurka. To jest y, współczesna rzecz, ale ja mam taką samą w pracowni. Taka w stylu Art Deco. I to mi się bardzo podoba. W jakiej cenie to jest?
dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych. To ja to kupię. Do pracowni sobie wezmę. Będę miał w, w dwóch kolorach. W takim różu, bo właśnie w takim różu, a tutaj jest kolor, którego nie mam, więc bardzo chętnie wezmę. Co tu jeszcze Państwo? Tam są jeszcze monety. Ojejku, dużo jest tego. Pogoda dzisiaj nie dopisała, może jutro będzie lepiej, także jak ktoś planuje w sobotę przyjechać, znaczy w sobotę ja to akurat emituję, także